Dzięki książce Lewisa byłem w stanie zrozumieć, że dobro i przyjemność albo dobro i radość są z sobą powiązane, tylko musimy tej radości szukać we właściwym miejscu. Jeden chyba z najbardziej wpływowych chrześcijańskich pisarzy, którzy pozostawili po sobie niesamowitą ilość książek, w tym większość przetłumaczona na język polski, będzie C.S. Lewis. Pamiętasz pierwszą książkę C.S. Lewisa, którą przeczytałeś?
Ja akurat zacząłem moją przygodę z Lewisem jeszcze jako małe dziecko od Narni. I pamiętam takie wydania, teraz czasami Narnia się wydaje w jednym dużym tomie, ale pamiętam takie wydania w pojedynczych książeczkach z takimi uroczymi ilustracjami, trochę już rozlatujące się od wielu czytań.
Aha.
Myślę, że tym, co mnie wtedy fascynowało u Lewisa i co do dzisiaj mnie w sumie fascynuje u Lewisa, jest to, w jaki sposób on potrafi wykorzystać siłę opowieści, siłę historii do tego, żeby jednak przekazać prawdę chrześcijaństwa. I to jest coś, co myślę, że też wiąże się z osobistą historią Lewisa, tak? Bo historia nawrócenia Lewisa wiąże się z pewnym słynnym spacerem, który Lewis odbył na posiadłości Magdalen College wraz z Hugo Dysonem i Tolkienem, w czasie której to rozmawiali o mitach. I w tej rozmowie Lewis zrozumiał, wtedy jeszcze ateista, czy może już teista, ale jeszcze nie chrześcijanin, zrozumiał, że wszystko, co on ceni sobie w mitach jako opowieściach, odnajduje spotęgowane w Chrystusie, który jest mitem, opowieścią, która wyjaśnia rzeczywistość, ale w odróżnieniu od mitów mitem, który wydarzył się naprawdę. I mi się wydaje, że Narnia poprzez taką trochę mitologiczną warstwę, mitologiczny język właśnie przekazuje ten odbłysk Ewangelii, który Lewis odnajdywał sam w lekturze wielu mitów.
Dla wielu osób książka Narnia pozostaje pozycją niedostępną, dlatego że zatrzymuje się na filmie. I wydaje mi się, że film robi troszeczkę wilczą przysługę, zwłaszcza chrześcijanom, którzy po obejrzeniu tego filmu mają przekonanie, że książka musi być pełna magii, czarów albo posiada jakąś warstwę okultystyczną nawet, a niekoniecznie jest tam cokolwiek z wartości chrześcijańskich. I wydaje mi się, że film posiada właśnie taką dynamikę, która ma na celu zatrzymać widza kimkolwiek by był, ale przez to film gubi niesamowitą ilość treści, które wręcz przebijają się przez kartki książki, jeżeli tylko ją czytamy i stajemy się bardzo szybko świadomi, że każda kartka tej książki jest wręcz nasączona treścią chrześcijańską. Również miałeś takie wrażenie, porównując film z książką?
Ja myślę, że o ile jeszcze w Lwie Czarownicy i Starej Szafie ten taka główna struktura narracyjna książki jest przeniesiona, być może trochę głębi brakuje, ale jakby główna narracja jest przeniesiona i pewnie można nawet znaleźć w tym filmie ten wątek ofiary zastępczej, kiedy Aslan ofiaruje się za Edmunda, o tyle już na przykład podróż wędrowca do świtu jest zrealizowana w sposób, którego nie jestem w stanie oceniać od strony filmograficznej, ale od strony czytelnika powieści Lewisa bardzo odległy. Pojawia się jakiś taki okultystyczny wątek jakiejś takiej dziwnej mgły, dziwnej mocy, która tam przewija się przez cały film. Nic takiego w książce nie ma.
Pierwszą książkę Lewisa, na którą ja trafiłem, była pozycja Zaskoczony radością. I to jest książka, za którą pozostaję wdzięczny Lewisowi. Przede wszystkim Lewis potrafił opisać w niesamowity sposób to, co czułem, a czego ja opisać nie potrafiłem. Mianowicie pewną dychotomię pomiędzy tym, co dobre, a tym, co przyjemne. Jako chrześcijanin miałem przekonanie, że czynię to, co dobre, ale niekoniecznie wiązałem z tym słowo przyjemność. Wydawało mi się, że w centrum chrześcijaństwa jest dobra, przyjemność to jest wszystko to, co jest na zewnątrz. Dzięki książce Lewisa byłem w stanie zrozumieć, że dobro i przyjemność albo dobro i radość są z sobą powiązane, tylko musimy tej radości szukać we właściwym miejscu. Lewis stwierdził, że gdy poszukujemy radości w niewłaściwym miejscu, tak jak to robił on, starając się zaspokoić swoje chociażby pożądliwości, z którymi się zmagał jako młody chłopak, poszukując w nich przyjemności, doszedł do przekonania, że zachowywał się jak człowiek, który podziwiał tylko i wyłącznie ślady morza na piasku, a nie miał przy tym świadomości, że tej fali już nie ma, że to, co obserwuje, jest tylko śladem, a nie rzeczywistością. To Lewis pozwolił mi zrozumieć i książka Zaskoczony radością wywarła na mnie niesamowity wpływ. Ale co przede wszystkim podziwiałem u Lewisa, to zdolność głębokiego wejrzenia do świata naszych emocji i wyciągnięcia tego na zewnątrz. Zrozumiałem, że wewnątrz każdego z nas kryje się niesamowicie bogaty świat naszych przeżyć, których albo czasem nie potrafimy opisać, albo z których istnienia nie zdajemy sobie sprawy. Czasem zastanawiam się, Filipie, o czym porozmawiałbym z Lewisem, gdyby miał możliwość zjeść z nim lunch. Oczywiście czysto hipotetycznie. I po przeczytaniu jego książek jestem pełen podziwu dla niesamowitej pamięci, jaką on miał. Mam czasem wrażenie, że Lewis przeczytał chyba wszystkie możliwe książki, jakie w jego czasach dało się przeczytać i bogactwo cytatów w jego pozycjach, odwoływanie się do różnych autorów albo kojarzenie struktur poszczególnych książek, idei, jakie się tam pojawiały, jest niesamowita. Zastanawiam się czasem, czy Lewis prowadził jakiś dziennik, który skrupulatnie wypełniał z każdą lekturą, którą przeczytał, czy posiadał jakąś apkę już w XIX czy XX wieku, którą my odkrywamy teraz. Tego nie wiem, ale chciałbym się od niego dowiedzieć, w jaki sposób Sprawiał, że rzeczy, które czytał, nie ulegały zapomnieniu, ale był w stanie gdzieś je kodować w swojej pamięci tak, że odwoływał się do nich bardzo często w swoich książkach. O co ty zapytałbyś Lewisa, gdybyś miał możliwość?
Ja myślę, że dla mnie taką niesamowitą rzeczą twórczości Lewisa jest to, jak bardzo szeroki jest jej zasięg. Tak? W Polsce Lewisa wydają przede wszystkim katolicy. Znajomy opowiadał mi, że w parafii prawosławnej była cała półka książek Lewisa. Protestanci ewangelikalni i ewangelikalni zaczytują się w jego książkach. I myślę, że częścią tego fenomenu jest to, że Lewis potrafił uchwycić tą istotę chrześcijaństwa, te rzeczy, które są może wspólne dla wszystkich wyznań, w sposób taki, że faktycznie wszyscy są w dużej mierze w stanie się w tym utożsamić i w dużej mierze w stanie stwierdzić, że to jest coś, pod czym mogą się podpisać.
Myślisz, że to podejście posiada tylko plusy, czy też są jakieś minusy?
No właśnie o to bym go chciał zapytać. W sensie, gdybym spotkał się z nim na lunch, to chyba bym chciał go zapytać o to, w jaki sposób on sam dostrzega może ograniczenia tego projektu. On sam przecież we wstępie do chrześcijaństwa po prostu pisze, że chrześcijaństwo po prostu jest tylko przedsionkiem w domu chrześcijaństwa i żeby jednak zjeść posiłek i ogrzać się przy kominku, trzeba wejść do któregoś z pokoi. Ale jestem ciekaw właśnie, czy Lewis sam dostrzegał jakieś zagrożenia może w mówieniu o chrześcijaństwie po prostu i czy były jakieś może dziedziny, w których widział, że ten projekt, chociaż niewątpliwie bardzo atrakcyjny, niewątpliwie projekt, który przyprowadził wiele osób do przedsionka i zapewne także potem do pokojów, czy jednak nie były też jakieś ograniczenia tego projektu, które może on sam dostrzegał i być może byłby w stanie zdiagnozować.